Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Było to wieczorem owego pierwszego dnia tygodnia, tam gdzie przebywali uczniowie, drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami. Jezus wszedł, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana, a Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego. Którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z dwunastu, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach Jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i nie włożę ręki mojej do boku Jego, nie uwierzę. A po ośmiu dniach, kiedy uczniowie Jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł mimo drzwi zamkniętych, stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż ją do mego boku i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzący. Tomasz mu odpowiedział: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś, bo mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście uwierzyli, że Jezus jest Mesjaszem Bożym i abyście wierząc mieli życie w imię Jego. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Amen. Może znacie taki humor, ale Panie Jezu, wybacz, że, że Twoim słowem posłużę się dla humoru, ale, ale to nie dlatego, co by, broń Boże, lekceważyć Twoje słowo, ale że ono też dla nas sprawia taką radość i Ty też się wiele razy rozradowałeś i słowo Twoje jest świadectwem wielkiej radości. To jest tak, że nie wiem, czy ta historia zdarzyła się naprawdę, czy to jest anegdotka, ale wiem i znam dokładnie w sensie takiego wydarzenia, które miało miejsce, że jeden z kapłanów został, mówiąc delikatnie, przesunięty do innej diecezji. Przesunięty. Po czym został przedstawiony jako kandydat do wyboru dla, przez Ojca Świętego na urząd biskupa i został wybrany w drugiej diecezji. I wrócił z powrotem do diecezji, z którą został delikatnie przesunięty. No i e, idzie i mówi do tych swoich: kamień odrzucony przez budujących stał się fundamentem. Oni na to: stało się to przez Pana i cudem jest w naszych oczach. <laughs> Dlatego, e, słuchajcie, <laughs> tak, żeby tak z uśmiechem rozpocząć, ale jak to ksiądz Marek mówi całkiem serio, e, to jest tak, że jak byłem we wspólnocie Hallelujah, i to są kochane ludki naprawdę, e, to zawsze, zawsze, często w większości zajmowałem drugie, trzecie, ostatnie rzędy. E, jak wybierali do, do różnych rzeczy, to nie mnie. Jak do jakichś funkcji odpowiedzialnych, to nie mnie. Jak do diakonii uwielbienia muzycznej, to też nie mnie. Że taka mała diakonika powstała i jeździliśmy posługiwać chorym w szpitalu, jak umieliśmy, to prawda, ale nigdy na spotkaniu, nigdy w czasie modlitwy. E, wiecie, co się w sercu rodzi, jak jesteś cały czas w drugim rzędzie, trzecim, dziesiątym, ostatnim.
E, poszedłem do seminarium, <laughs> to akurat nie było <laughs> także do ostatniego rzędu, ale później zaczęły się trudności, dramat podziału. Odeszli e, z Kościoła katolickiego do innych grup, wspólnot. Jeden z ludków z, ze wspólnoty Hallelujah, tej dawniejszej oczywiście, założył nawet osobny kościół, osobną wspólnotę. I z tego tytułu, że, że, że poszedłem do seminarium, to w toku i wyniku no, przedziwnych nauczań, interpretacji Bożego Słowa usłyszałem coś takiego, że przynajmniej dwa rodzaje złych duchów siedzą we mnie. Pierwszy to jest ten takiej religijności, bo kocham Matkę Bożą, a drugi to jest duch kontroli, ponieważ powiedziałem biskupowi, ślubuję Tobie cześć i posłuszeństwo Tobie i Twoim następcom. I że w takim przypadku skrzywionego człowieka jak ja, czyli tego już na drodze powołania, w sutannę obleczonego, to już można ze mną tylko ewentualnie kawę wypić i to też bezpie- tak w bezpiecznej odległości, żeby te duchy nie przeszły. E, nie wymyślam, no, tak było. I wiecie co? Pan Bóg to ma takie przedziwne rzeczy i przedziwne prowadzenie, bo ja im błogosławię z całego serca i się za nich modlę. I, i bardzo ich kocham i w imieniu Jezusa wybaczyłem. I przeprosiłem też za moje nerwy, złości, niepotrzebne głupie słowa, bo wiecie, jak reaguje poranione serce. Nie muszę wam mówić. Więc człowiek dłużny nie pozostawał w różnych, no, bynajmniej niebłogosławieństwach w stosunku do innych ludków skierowanych. Ale, ale teraz Pan Bóg robi rzecz taką niesamowitą. Nie chcę powiedzieć, że, że jestem ten kamień, który odrzucony staje się fundamentem, ale w jakimś wymiarze, kochani, taki wypychany przez Pana Jezusa się czuję, że nie ja sam, że nie dlatego, że chciałem, że wtedy, kiedy już sobie odpuściłem, podarowałem. A teraz Pan mówi, no tak, to teraz przez te wszystkie doświadczenia i poranienia jesteś przygotowany na to, żebym cię wypychał. Dlaczego też o tym mówię? Bo pięknie zostało w komentarzu to zaznaczone, że cień tego, który wyparł się trzykrotnie, powodował, że łaska Boża tak działała w chorych, że byli uzdrawiani. Nie wiem, odczuwaliście kiedyś święte zawstydzenie? Stoisz, Pan Bóg cię kładzie na, na miejsce przewodniczenia Eucharystii, diakonii uwielbienia, e, głoszenia katechezy, posługi modlitwy wstawienniczej. A ty po prostu mówisz, Boże, ja? Ja?
Przecież ja to do niczego. A Pan Bóg dzisiaj mówi tak, ale przez moje miłosierdzie jestem w stanie sprawić, że cień tego, który definitywnie mnie się wyparł, bo dla Żydów trzy razy to znało, znaczyło dokładnie, ja cię nie znam w ogóle. Nie znam cię. Zrywam z tobą relację. Nie chcę mieć, nie mam z tobą po prostu nic do czynienia. Oczywiście, że to było powiedziane w strachu, w lęku, w obawie. To prawda, ale trzykrotnie. Jakoś Panu Bogu to nie przeszkadzało, żeby cień Piotra uzdrawiał. Nie chcę powiedzieć przez to, to grzeszmy, a Pan Bóg i tak będzie działał, żebym był dobrze zrozumiany. Chcę powiedzieć przez to, że nawet kiedy przytrafi się nam grzech, którego z całego serca nie chcemy, miłosierdzie Boże jest tak wielkie, że jest w stanie przez nas działać rzeczy niesamowite. Tym bardziej, im bardziej przeżywamy i odnawiamy naszą słabość. Jeden z tekstów liturgicznych Kościoła mówi tak, że wspaniałe było dzieło stworzenia. Dokończcie, ale jeszcze wspanialsze jest dzieło odkupienia. Ja wiem, że intelektualnie to rozumiemy, bo polska mowa do nas przed chwilą jakoś tam trafiła. Ale czujecie? Wspanialsze może być to w was, co Bóg zrobi w miejscach waszych zranień i grzechów, niż to, jacy byliście przed zawaleniem sprawy. Nawet nie może. Będzie wspanialsze. Tu podzielę się takim obrazem, myślę, że proroczym, który miałem na seminarium odnowy w Duchu Świętym w diecezji świdnickiej dla kapłanów, a z księdzem Piotrem Wawrzytkiem tak prowadziliśmy dla dwudziestu kilku kapłanów seminarium odnowy w Duchu Świętym. Albo w czasie jakiejś innej posługi, ale wiem, że tamte tereny, no, jakiś czas już temu to było, że miałem taki obraz, obraz, który, który Pan Jezus mówi tak, człowieczek był taki malutki, mały i brał tego człowieczka na ręce i powiedział, chcesz być szczęśliwy, chcesz doświadczać chwały, miłości mojej. Człowieczek mówi tak, tym człowieczkiem byłem ja, ale tym człowieczkiem też jest każdy, każdy. Dobrze, to ja cię wprowadzę.
I wiecie, co zrobił? Tak ręce i wprowadził przez ranę swojego serca do wnętrza swojego serca. Jejku, jak ja tam weszłem w czasie tego obrazu, to słuchajcie, to jest nie do opisania, co tam było. Nie do opisania. Ale później się pytałem, Panie Jezu, ale no, no ja wiem, to chcesz mnie tam wprowadzić, ale jak to się dokonuje? Pokaż mi. I wtedy Pan Bóg pokazał drugi obraz. Zobaczyłem hostię na moich dłoniach, czyli Pana Jezusa. I w czasie tego obrazu ja tego Pana Jezusa, tak samo jak przed chwilą widziałem, wprowadziłem do mojego serca przez moje rany. I kiedy ja wprowadzałem Pana Jezusa do mojego serca przez moje rany, to dokonywało się to pierwsze. On wprowadzał mnie do swojej przestrzeni serca przez ranę swojego serca. I mówił, zraniłeś mnie, ale to otwarło moje serce na to, żebyś mógł wejść do pełni chwały i błogosławieństwa. I tu nie chodzi o to, żebyśmy specjalnie ranili, ale to chodzi o to, że nawet jak zranimy, to to miejsce może stać się miejscem największej chwały, największego błogosławieństwa. Nie tylko może, ale się staje. Bo z Boga jest owa przeogromna moc, a nie z nas. A ilekroć nie domagam, pisał święty Paweł, tylekroć jestem mocny. Trzy razy prosiłem Pana, żeby odszedł ode mnie. To, co przed chwilą powiedziałem, trzykrotne oznaczało definitywnie. Nie chcę, zupełnie zrywam. Trzykrotnie prosiłem Pana, żeby odszedł ode mnie. Bo tak czuł się niegodny. Czuł się, przepraszam za sarkazm, sam tego święty Paweł użył, poronionym płodem. Ostatnim z apostołów. Ponieważ prześladował Kościół Boży, czuł się najmniej godnym do tego, żeby iść i nieść imię Pana Jezusa. Ale co zrobiło miłosierdzie? Jak mu Pan Jezus powiedział? Wystarczy ci mojej łaski.
Oblubienico Pana, chciej odczuwać swoją słabość. Chciej poznawać swoje rany. Nie uciekaj przed tym. Mężnie, z pokorą, z męstwem naprzeciw tym myślom i oskarżeniom złego stawiaj, stawaj przed majestatem Bożego miłosierdzia. Z tym, z czymś najchętniej byś uciekł, uciekł. Bo tam czeka na ciebie przeogromne Boże miłosierdzie. Jak myślałem o tym Bożym miłosierdziu kochanym, niesamowitym, oczywiście to są jakieś prochy w sensie pyłki myśli, ale na szczęście jest to tajemnica nieskończona, więc w nieskończoność możemy ją poznawać. Więc tak, wspaniałe dzieło stworzenia, a jeszcze wspanialsze dzieło odkupienia. Ja wiem, że to wykracza pona, poza naszą ludzką logikę, ale tak jak było w jednym z czytań paschalnych, na które Paweł zwrócił uwagę, bo je czytał, piąte chyba, że myśli nasze nie są, myśli na, moje, mówił Pan Bóg, nie są myślami waszymi, ani moje drogi waszymi drogami, bo jak niebo góruje nad ziemią, tak myśli moje nad myślami waszymi, drogi moje nad drogami waszymi. Dlatego człowiek mówi: Panie, a co będzie, jak zgrzeszę? Bo zobaczcie, że diabeł chce nas wprowadzić w taki lęk. Dzisiaj słyszeliśmy to wyraźnie. Nie lękajcie się, nie lękaj się, nie bój się. Co będzie, jak zawalisz sprawę? A Pan Bóg mówi, ja to przewidziałem. Już poznajesz, jak cię kocham, ale nawet gdybyś zgrzeszył, to jeszcze bardziej poznasz, jak cię kocham. Jeżeli z tym obrazem miłosierdzia Bożego staniemy, to słuchajcie, nie ma żadnych wymówek przed Panem Jezusem. Przepraszam za takie spłycenie i trywializowanie. Za mały, za duży, za gruby, za chudy, za stary, za młody, za głupi, za niewykształcony, za, z niedosłuchem. Żadnego argumentu nie ma. Żadnego. Żadnego. Jest potrzebne tylko jedno. Totalne zaufanie i zawierzenie w to, że Bóg jest nieskończenie miłosierny. I wszystko możesz. I twój cień będzie uzdrawiał.
I to jest taka pieczęć Bożego miłosierdzia nad tym wszystkim, co, co zostało powiedziane, bo ktoś może powiedzieć, za wielkie zadanie. Jeżeli Bóg daje nam zadanie, to znaczy, że nie jest za wielkie. Bo to jest, nie jest zadanie na naszą miarę. To jest zadanie na Jego miarę. A czy On ma miarę? Więc nie mów Bogu, że coś dla Niego jest niemożliwe. I niech ta wiara, to totalne zaufanie i zawierzenie nas przenika. Nie lekceważmy oczywiście słabości, błędów, grzechów. Lećmy od razu do Bożego miłosierdzia. Ale odrzucajmy to natychmiast od siebie i wracajmy na miejsce. I kończę tym, co też często lubię powtarzać. Piotruś, kochasz mnie? No tak, bardzo. Paś owieczki moje. Piotrek, kochasz? Noż, oczywiście, kocham. Bardziej niżeli ci? No tak. Paś owieczki moje. Piotrze, kochasz mnie? Zasmucił się, że mu trzeci raz powiedział, czy mnie kochasz? Panie, Ty wszystko wiesz. Ty wiesz, że Cię kocham. Paś baranki moje. Oblubienico Pana, kochasz swego Pana? To wypełniaj dzieło, do którego Cię powołałem. Amen.